O ludziach bezdomnych Stefana Żeromskiego symbolizują Wenus z Milo i rybak. Ubogi rybak niektórzy mówią, są, bardziej znany jest jako ubogi rybak. Odpowiedź, ana, odpowiedz analizując poniższe fragmenty oraz wykazując związek obu symboli z kreacją bohaterów i innymi symbolami przedstawionymi w utworze. Zobaczcie, ile tu haseł jest w, tytuł, w temacie, który trzeba zrealizować w pracy. Pokażmy może najpierw, co tutaj musimy na pierwszy plan wysunąć.
No trzeba przedstawić, co symbolizuje ten Wenus z Milo i ten obraz, tak?
Tak, Wenus z Milo i obraz tego ubogiego rybaka. Symbole. Dlaczego symbole? Mamy powieść młodopolską.
No to jest pewnie jakieś nawiązanie.
W powieści młodopolskiej pojawiają się symbole. Sam tytuł Ludzi bezdomnych jest tytułem symbolicznym, prawda? Ma wiele znaczeń. To może najpierw powiedzmy, czym jest symbol. Albo w jakim słowniku znajdziemy.
No symbol to jest coś, yy, dzięki czemu możemy rozpoznać jakąś inną rzecz, że coś takiego, na przykład, no wie pani, o co chodzi.
<laughs> Ja wiem, ale powiedz tak, żeby inni wiedzieli.
Symbol to jest symbol. Coś charakterystyczne, charakterystycznego dla jakiejś innej rzeczy. No.
Mhm. To pytanie trudniejsze. Jak rozróżnić symbol od alegorii?
Bo alegoria ma dwa znaczenia, tak jakby, tak? Jedną taką pisaną, a druga taka, w której można się domyślać.
A symbol?
No symbol... Nie no, symbol najczęściej przedstawia coś, co się kojarzy jednoznacznie.
Nie. No, czy się zgadzamy?
Nie. Nie, może symbol ma właśnie wiele znaczeń, a alegoria dwa.
Mhm. Dajmy przykład symbolu, przykład alegorii, żeby było dla, jakby dla porównania, żebyśmy wiedzieli. Symbol. Przykład symbolu. No już nie pomijając ubogiego rybaka, taki Wenus z Milo.
No na przykład jakiś symbol, no to jakieś pieniądze, tak? Też jest symbol.
Ale czego?
No władzy na przykład, bogactwa, dostatku.
Też jakiejś chciwości.
Mhm. Pieniądze. Jakie jeszcze symbole? Albo alegorie. Co wam przychodzi do głowy?
No obojętnie.
Motyw śmierci, proszę bardzo, pani Monika.
Alegoria? Czy symbol?
Ale powiedz, o, o jakim obrazie myślisz? Czy obrazie w sensie, co ci się przedstawia pod hasłem motyw śmierci?
Mm, Z któregoś obrazu, tak?
No nie wiem, tak rzuciłam hasło, bo miałam skojarzenie na przykład.
Śmierci, co ci pierwsze przyszło na
No
Y, ta, y,
myśl?
ci, a co ci?
taka kostucha z kosą.
I?
Kostucha z kosą, to symbol czy alegoria?
Em, Alegoria.
A jak zobaczymy kościo, kościotrupa z kosą, to powiemy, że... Co to oznacza?
Że śmierć.
Śmierć. Coś jeszcze?
Nie.
Miłość?
Nie.
Hmm.
Pragnienia? Władzę?
No władzę też.
Tęsknotę?
No władzę też, bo władzę nad śmiercią.
No władza nad życiem, tak?
Albo coś złego też.
I śmiercią.
Może.
No, no to tak, ale to jest takie bardzo drugorzędne. Ale gdy od razu zobaczymy kościotrupa z kosą, to powiemy co? Śmierć, tak? Symbol czy alegoria?
Alegoria.
No alegoria.
Alegoria, pewnie. Czyli mamy jednoznaczny obraz, tak? Kościotrup napiszemy. Oczywiście to się potem może nam tam kształtować inaczej, prawda? Może być piękna kobieta i tak dalej, ponętna kościotrup z bladymi kośćmi, a może być kościotrup z wylewającymi się oczodołami, nie? Mamy różne obrazy, ale taki schemat mamy. Spróbujmy pokazać na przykład coś takiego. No będę teraz próbować tak sztukę użytkową. Symbol czy alegoria i co to znaczy?
Alegoria.
Alegoria.
Strzał, serce przebite strzałem.
Symbol.
To symbol czy alegoria?
No też może być, że...
Ja bym powiedziała, że symbol, bo jest mm, no miłości.
Czego?
Zranionego serca.
Zrani.
Albo też trafionego strzałem Amora z drugiej strony, nie wiesz.
No.
Aha, ale można by powiedzieć, czy to jest miłość słodka, czy pełna cierpienia?
No chyba to drugie.
Chyba to drugie, więc jak powiemy, że to jest symbol miłości, to powiemy tak trochę nieprecyzyjnie, tak? Symbol czy alegoria?
Symbol. Albo alegoria.
No symbol.
Czy nie?
Się zaplątaliśmy, nie?
Nie no, teraz to będzie alegoria, gdyby było samo serce, byłoby symbol.
Pewnie, że tak. Jakby było samo serce, to było symbol. Jaki symbol na przykład?
To było sam, jakby jest to samo serce?
Samo serce, bez strzały.
Bo miłość.
No.
Miłości. Wszystko?
Dobroć.
Ciepło to.
Dobroci, ciepła. Mhm.
No i tak dalej, i tak dalej.
Zależy jeszcze jakie serce.
No ale ogólnie serce.
No, że symbol na przykład, że serce, że pompuje krew na przykład.
Biologicznie. <laughs>
No właśnie.
Biologicznie serce mam jak dzwon. Co może być? Jakim może?
Zdrowie.
Zdrowia pewnie. Mamy nawet niektóre preparaty medyczne, prawda?
Końskie zdrowie.
Z sercem jakimś takim właśnie. No więc ma. Symbol czy alegoria?
No symbol.
To symbol.
To symbol, bo mamy wiele znaczeń. Dobra. Szukajmy innych. Jeszcze dla przykładu, żeby się tak rozjaśniło. Mamy gołębia.
Już nie będę rysować, nie będę już tutaj się ośmieszać. Gołąb. Zresztą byśmy nie rozpoznali pewnie gołębia.
No tak biały gołąb to zazwyczaj symbolizuje y, Boga.
Jakieś szczęście.
Pokój. Wolność, tak?
Wolność.
A właśnie, pokój, to zauważcie, czy to będzie tylko gołąb?
No nie tylko.
Co będzie miał jeszcze? Tam nie będzie tylko gołąb w tym obrazie.
Konstytucja na przykład.
<laughs> A co on ma w dziobie? Goło, go...
Listek jakiś.
No, blisko. Ciepło.
No, który gołąb?
Gałązka.
Gałązkę oliwną, prawda? Jest symbol, symbol oznacza pokój, tak? Mamy alegorię. Gołębia z gałązką w dziobie, mamy alegorię. Już nam się będzie kojarzyć tylko z pokojem. Natomiast jak zobaczymy samego gołębia, to mamy niewinność, czystość, prawda? Nam się kojarzy na przykład...
No zależy jeszcze, jaki ten gołąb jest. Gdzie jest?
No, wyobrażam sobie takiego, nie tam jakiegoś dachowca brudnego, nie, tylko takiego gołębia tak białego, tak?
No. Mm.
Zdrowego, czystego gołębia.
Wolność.
Wolność, tak?